Nie w Minecraft. Co my tu dzisiaj pokażemy? To jest wszystko, co zrobiłem. Oj. Kurczę. Muszę go załatwić. O. Teraz załatwię i jego, i jego, i jego. A. Widzieliście? Takie sprytne są szkielety. A ja. No i to jest moja autostrada, zrobiona po prostu z torów. Tak nazwałem tą autostradę. To jest przyspieszenie, będziecie tego potrzebować. Tutaj macie dozownik, o widzicie, macie wagony. Tu jest już jeden wagon zrobiony i tutaj widzicie, przestawiacie sobie, gdzie chcecie jechać. Tu albo tu. Tu, tu, tu. Rozumiecie. Tu jest basen. Na dachu sobie fajny zbudowałem. A tu jest stacyjka taka. Gdybyście chcieli, to na razie możecie takie coś zbudować, ale to mi zajęło kilka miesięcy. I też grał mój przyjaciel. Grała też w to trochę moja mama. No i tutaj taki fajny obraz. Tutaj fajny obraz. No takie królewskie w sumie. Tu jest pokoik. Mamy tu wszystko. Mogę wam powiedzieć, jak zbudować taki super fajny stolik. Musicie wykopać dół na dwa klocki. Najpierw położyć tam czerwoną pochodnię, a potem położyć tłok. Wysuwa się i macie ławkę. Po prostu taki fajny bajer. Możecie też zrobić na dwóch nogach. A dzisiaj mamy opowiadać o tym, co zbudowałem. Widzicie to? To jest mój balon. Zbudowałem go z poradników Minecrafta.
A to jest mój wymyślony dom. Fajny, co? Ma twarz i ma ręce z broniami. O nie. Dziura. Zajmę się tym, jak skończymy ten program. I to jest mój statek kosmiczny. Mój samolot kosmiczny, bym powiedział. To jest moje ciało super. I tutaj mam zamiar zbudować taki wiatrak, gdzie tutaj będzie się przychodziło i skakało na wiatrak i będzie się tak latało. Jak wiecie, jestem na creative, bo mogę latać. No i to sam wymyśliłem to wszystko. Pająk, creeper, enderman, zombie, szkielet, rybik, szlam, gast, kostka magmy. O, i to jest Wajter. To jest Wajter. To jest mroczny szkielet z mieczem. I to jest płomyk. On płonie i może strzelać kulami ognistymi, tak samo jak gast. Zrobiłem tam jedną. Jak widzieliście, tu to zaraz będzie. I tutaj jest zombie pigman. To jest moja kolejka nad wodą. Tutaj są łódki, a wiecie dlaczego? Już wam pokazuję. Pójdę na górę. O! Tu i to jest mój domek. Oświetlony lawą, że jak jakiś nietoperz chciałby do mi wlecieć, to mam super. Tutaj mam drzwiczki, schodki i cały mój dom. Tu mam też drzwiczki, a tu jest zejście. To jest mojego kolegi. Tego mojego przyjaciela. I my skakaliśmy tutaj z łódkami. A to jest żaglówka, którą zbudowałem. Wymyślona też. I ta też jest wymyślona, to mojego przyjaciela. A to moje. To całe jest moje. I to jest moje. To jest moje. To jest moje i mojego przyjaciela. To jest nasze. O, pająk. Do wody. A ja!
Skoro już zachodzi słońce, skoro już wschodzi słońce, to mogę zostawić tego szkieleta, bo się spali. Jak zostawicie szkieleta albo zombie na słońcu, to się spali. Słuchajcie, mam jeszcze niewiele minut. Widzicie, oni też się spalą. No może ten nie, ten jest super uzbrojony. Jest teraz w wodzie. Ale zobaczycie. A, ukrył się przed słońcem. To jest czołg mojego przyjaciela. Wieża strzelnicza. Pająki się niestety nie palą na słońcu. O, konik. To jest mojego przyjaciela. O, siadamy. I tutaj mamy domek, dżungla. I tutaj znalazłem taki domek. I musicie okropnie uważać. Rozglądajcie się po ziemi. Jak zobaczycie linkę, to jak nie możecie przeskoczyć, to musicie zniszczyć na górze, bo ta linka odpala dozownik, który wystrzeliwuje strzały. Tu jest domek, taki eksperyment też z poradnika. Ja mam wszystkie poradniki, wszystkie cztery, więc możecie też sobie kupić, jak gracie w Minecrafta. Tu mam obronę. No i to jest moje. Ten tutaj domek. Mam zamiar wybudować jeszcze jeden taki domek. I patrzcie, jaki bajer. Otwieram. Wchodzę. I do filmiku się przydaje. Tu jest o. Spuszczałem tutaj wagony z TNT i powybuchały tam na dole.
Po prostu powybuchały. Pokażę wam. To jest portal do Netheru. Tam jest zombie pigman, wiecie. Potwory z Netheru. Zombie pigman, gast, kostka magmy, płomyk. Tu też jest. I raz tutaj znalazłem kilka zombie pigmanów. Bo oni też mogą przechodzić przez portal, ale tylko jak go znajdą. A portal jest tak zabezpieczony po prostu w domu, który ma mur. Więc to jest mój park lawowy. Fontanna z lawy. Specjalnie to jest odporne na ogień. I na dole diament. To są rośliny ognia w neterze, z netheru. A wiecie, że można te głowy założyć na siebie? I wtedy potwory was nie atakują, jak założycie te głowy na przetrwaniu. Ale te głowy zdobywa się raz na chyba ze 100 zombiaków. Dostaniecie głowę zombie, creepera i zombie, creepera i innych, którzy są. Tu zbudowałem, tu mój przyjaciel zbudował. Fontannę zbudował taką fajną. Fajna, taka tak wypływa. O, dziwię się, że tu nie ma jeszcze, wiecie, lodu, tylko jest woda. A, dziwię się. Powinien być lód. Bo to w końcu tu, gdzie jest zima, to na górę jest zejście pod pokład. Tu trzymam więźniów na niby. Tu mam skład broni, tu mam niedźwiedzia i możecie też tak zrobić. I co się zrobiło? Co? Tada! Ukryte wejście. Tu jest mój pokój. Tu mam rzeczy różne przygotowane. Tada! Widzieliście? Nie boję się, że tu będą klocki, bo nie może się tak stać. Tu mam też taki pokoik. Tutaj przesypiam. O, patrzcie, możecie też zrobić takie półki z książkami. Tu mam też skład broni. A tu to ma być szafa. Flagi. No to wszystko pokazałem już chyba.
Nie widzieliście jeszcze tylko dwóch rzeczy. To jest mój domek. To jest mój czołg oświetlony pochodniami. A to jest moja biblioteka. Oj, martwię się, że nam urwie. O. Tutaj mój piesek zginął. Tu jest Azorek. Rok 2014-2015. Fabryka kamienia. Tutaj nazwałam ją fabrykunią kamieniunią. Niszczycie kamień? No, robi się nowy. Niszczycie kamień? Robi się nowy. A ten kamień jak zniszczycie, to idzie tutaj do wody, tu i tutaj go bierzecie, więc... A wiecie, jak zrobiłem taką fajną lawę? Po prostu dałem między to szkło. Tu moja skrzynia, tu jest mój stół do zaklęć. Widzicie? Okej, to kończymy. Nagrywam go. Teraz pokazuję wam już, jak robić ten stolik. Tu miałem kiedyś hodowlę świnek i owiec. W sumie słuchajcie, ops, trochę za głęboki. Będziecie potrzebowali tylko rzeczy stąd. Tłoku i czerwonej pochodni. Tłokami tutaj pozabudowuję. Tak? Wow!
Okej. O, robi się noc. To nic. Bo zaraz wam pokażę. O, teraz mogę. Jak widzicie, udała nam się ławka. A teraz pokażę wam taką, że tylko czteronożną, o tak, o taką, tak. Musicie już tylko wziąć którąś z płyt, na przykład ja wezmę z drewna dębowego i voila! Chyba musicie wziąć taki klocek i zrobić tak. O. Wypiję miksturę i od razu widzę, bo to jest mikstura widzenia w ciemności, działa przez całą noc w Minecrafcie. Przez 8 minut. Ale fajna jest taka, nie? Wystarczy, że zrobię tak i nic. Dalej się nie chowa. To możemy chyba już filmik zakończyć. Zobaczymy się w następnej serii. Pa!
PlayStation.